Mamy to! Mamy w końcu mechaniczną klawiaturę. I w końcu mam klawiaturę, której chciałem. A więc co? Z tej strony jest Itamii. Witam was bardzo serdecznie. E, co mogę powiedzieć? No, jestem zadowolony, że w końcu nie mam tego czegoś. W sensie spoko bezprzewodowa klawiatura membranowa. Jeśli ktokolwiek kiedykolwiek zastanawiał się nad takim modelem, która jest razem z myszką od Rapoo, to polecam. Bardzo fajna klawiatura, cały czas żyje, ale po prostu chciałem to coś. Chciałem w końcu, żeby mieć klawiaturę mechaniczną, bo podczas grania w osu na tamtym da się grać, ale jest ciężko. <laughs> Szczególnie kiedy to coś mi się już zdążyło zepsuć. Przeżyło dosyć sporo. Przeżyło dwa razy więcej klików niż powinno, więc wielkie propsy. Ale czas w końcu odpakować to. ATAX Pro R G B od Kruxa na, yy, na Omu Redach. Yy, czemu nie na Gateronach? Bo stwierdziłem, że O T M U mi mogą całkowicie wystarczyć. No to co? Przechodzimy do rozpakowania. A więc tak, to dostajemy w pudełku. Dostajemy prawdopodobnie instrukcję. Bardzo spoko. A to mamy samą klawiaturę. O, i keycap puller. O! O tym, o tym, o tym się nie mówiło. Ona podobno miała nie mieć keycap pullera. Bardzo spoko. Zaraz sobie go użyjemy. To jest yy, właśnie nasza klawiatura od Kruxa Pro R G B. Posiada ona yy, R G B punktowe, czyli możemy każdy sobie z klawiszy osobno yy, podpisać pod kolorek. I mamy tutaj redy. Mamy, mamy tutaj klawiaturę z redami. Użyjemy sobie nawet teraz keycap pullera. O. Mamy tutaj redy. Tak widzicie. Więc całkiem gites. Mamy tutaj też y, podwójne y, wyrobienie tych klawiszy. Więc to jest całkiem gites. Będą przy R G B będzie ładnie widoczne na tej klawiaturze. E, no i co? Lutowane klawisze, kabel bez oplotu, trochę szkoda. Bez odpinania. Według mnie to wcale nie jest jakoś super mega złe, bo klawiatura jest, patrzcie, ja ją po prostu Przesuwam dosyć mocno, a ona siedzi w miejscu praktycznie. Przy graniu w osu nie będzie nic. Kompletnie nic. Więc to jest taki plus. Mmm, Charlotte. Nieważne. Eee, a więc tak, no to to jest nasza klawiatura. Zaraz ją sobie podłączymy do mojej Yoko. I zaczniemy testowanie klawiatury. Czemu by nie? Eee, mm, ja powiem tak, moim subiektywnym zdaniem ta klawiatura wygląda tak dobrze. Według mnie ona wygląda naprawdę ładnie, nie jest jakoś dziwnie zrobiona. Może, może niektórym by nie odpowiadały te napisy tutaj, ale według mnie naprawdę jest git. Według mnie naprawdę to ładnie wygląda, nie rozpościera się, ponieważ jak widzicie mamy zabudowane keycapy. Znaczy nie keycapy, tylko e, przełączniki mamy zamknięte, więc nie rozpościera nam to na całe biurko. Dla niektórych może być to problem, dla mnie to jest cudowne. Oświetlenie nie jest zbyt mocne, żeby waliło po oczach, ale na tyle dobre, żeby było je widać. Mogłoby być lekko yy, mocniejsze, ale dla mnie jest całkowicie wystarczające. To już są subiektywne odczucia, tak, tak, tak właściwie jak do wszystkiego tak naprawdę. No, no więc generalnie bardzo, bardzo ładnie wygląda ta klawiatura, sprawdza się. Zaraz zobaczymy, jak ona y, wychodzi w osu, bo jednak to jest jedna z ważniejszych rzeczy, prawda, przy kupowaniu klawiatury do osu. Bynajmniej tak mi się wydaje. No to czas przetestować naszą klawiaturę razem z, e, z rysikiem. Osu. Oczywiście co do R G B, jest program, który y, ogarnia to, to całe, całe R G B, ogarnia też y, całe... Naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy jest y, w tej aplikacji. Potra- naprawdę potrafi bardzo dużo. Ta klawiatura może mieć nawet przypisane sekwencje, więc to też jest bardzo spoko pod jakieś gierki typu, y, nie wiem, w sumie nie gram na takie gierki, więc nie będę się ten, odzywać, no nie. Swoją drogą, widzowie, yy, wyszedł mój, wyszły już moje dwa skiny, które miały wyjść, więc już wyszły, już są, więc jakby ktoś potrzebował, chciał, to prawdopodobnie w linku w opisie jest yy, już, wiecie, jest już yy, skin gotowy. A więc teraz zaczynamy granie.
見つめ合って恋をして無我夢中で追いかけて、だけどもっと知りたくてメラメラしてる。願うほど謎が増え、思うほど熱になる。だからもっと飛び込むの未開の世界。恋とか夢とか誰でも信じるけど、そこそこ攻めなきゃつまんないよ。ギリギリ
Mogę wam powiedzieć też, widzowie, tak swoją drogą, iż nierozgrzany, a normalnie dosyć spoko mi idzie to podejście, mimo tego, że, że jakoś mega super się nie staram, więc jednak klawiatura mechaniczna od membranowej się różni. <laughs>
ふざけ合った友達と求め合ったあの人とまた会える日のためにギラギラしてる。光るほど影はでき、燃えるほど愛になる。走るほど見えてくる危ないライン。自由も平和も望めば生まれるけど、もかもかしてたら腐っちゃうよ。ギリギリ愛、危ないボーダーライン、非常識だね、まだ加速しているよ。ギリギリ前、限界点なら塗り替えていい。破壊と再生から私ができる。ギリギリ愛、いけないボーダーライン、何色しても全て壊してみせる。ギリギリ前、さらなる自由と意識が溶ける。体は制御不能、言っちゃうかもね。ギリギリ愛、いけないボーダーライン、燃え尽きながらまだ輝いてみせる。ギリギリ前、あなたのために、未来のために何度かけしても愛することで。
Wow! Dobra. Powiem wam, widzowie, ta, ta, takiego obrotu spraw się nie, spraw się nie spodziewałem, że jeszcze top lane. <laughs> Wow! Widzowie, jak szukacie naprawdę taniej, dobrej klawiatury do osu, KRUX będzie naprawdę zarąbistym wyborem. Jestem w szoku. <laughs> Wow. Jak coś, to y, link do, tak, link do skina do osu, link do klawiatury i, i do Twitcha, bo też zaczynam streamować na Twitchu. Nie jakoś regularnie, ale coś tam streamować. Jak ktoś by chciał, to tam też będzie prawdopodobnie link do tego, więc życzę wam wszystkim bardzo dobrego dnia, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Ja byłem Itamii, klawiatura Kruxa R G B Pro na od Outeronach. Mam, mam nadzieję, że dobrze wymawiam tą nazwę. <laughs> A więc naprawdę git klawiatura. Polecam Itamii Experience.